Ale coś mi się przypomniało, co panu opowiem. Otóż wiele, wiele lat temu, w 1989 roku, zamówił się do mnie pan Jarosław Kaczyński, który wówczas przystąpił do realizacji tak zwanego planu przyspieszenia. Spotkaliśmy się w gmachu KC i pan Kaczyński powiedział mi: chciałem pana poinformować, że zmieniamy koalicję większościową. To znaczy pana sojusznicy dotychczasowi ZSL i SD przychodzą na naszą stronę, mamy większość w Sejmie i jutro będziemy tą większość mogli udowodnić. Ja mu mówię, no tak, ale panie pośle, ale przecież to jest niezgodne z umowami Okrągłego Stołu. A wtedy Kaczyński powiedział, no tak, ale to jest gra parlamentarna. Jak zaczęliście grę parlamentarną, to musicie się liczyć z konsekwencjami. No i tak się stało.